Jakub, potrzebuję pilnie pomocy.
Co się stało, Kasiu?
Kran w kuchni mi kapie i nie mogę go zakręcić.
A gdzie mieszkasz teraz?
Centrum, w tym nowym bloku.
Aha, to świetnie się składa.
Dlaczego świetnie?
Bo akurat mam ze sobą profesjonalną wodę destylowaną.
Wodę destylowaną?
Tak, w nowych budynkach trzeba przepłukać instalację.
A ile to kosztuje?
Normalnie tysiąc dwieście złotych, ale dla ciebie zrobię za osiemset złotych.
osiemset złotych za naprawę kranu?
Nie za naprawę, za wodę destylowaną premium.
Ale czy to konieczne?
Kasia, bez tego twoja instalacja się zepsuje za miesiąc.
Dobrze, ufam ci, przyjeżdżaj.
Godzinę później.
Jakub, już skończyłeś?
Tak, i przy okazji wymieniliśmy uszczelki.
Uszczelki też trzeba było?
Oczywiście, miały już dwa tygodnie.
A ile płacę?
W sumie tylko dwa tysiące czterysta złotych.
Ty jesteś taki profesjonalny, dzięki.
Wszystko dla ciebie, Kasia.
Tato, już mam naprawiony kran i zapłaciłam tylko dwa tysiące czterysta złotych.
Dwa tysiące czterysta złotych za kran?
Nie za kran, za wodę destylowaną premium.
Kasia, nie ma czegoś takiego.
Jest, Jakub mi wytłumaczył.
Dawaj mi natychmiast jego numer.
Ale nie krzycz na niego.
Dzień dobry, Jakub. Słyszałem, że robi pan przemywanie instalacji.
Tak, zapraszam serdecznie.
A ile kosztuje ta woda destylowana premium?
Dla nowego klienta tysiąc złotych za komplet.
A mógłby pan pokazać certyfikaty i urządzenia do czyszczenia tej instalacji?
Jakie certyfikaty?
Tak, dokumenty i co to za ściema z tą wodą destylowaną?
Wie pan co? Akurat dzisiaj mam problem z urządzeniem.
Problem z urządzeniem? A wczoraj córce pan robił przemywanie. I wszystko działało.
Ja, to znaczy...
Pan po prostu puścił kranówkę i dokręcił uszczelkę kluczem francuskim. Ma pan dwadzieścia cztery godziny na zwrot kasy. W przeciwnym razie napiszę opinię wszędzie, gdzie się da.
Panie, może się dogadamy.
Google, Facebook, grupa Uwaga Oszuści. Już widzę tytuł. Jak sprzedać ściemę za grubą kasiorę.
Już przesyłam pieniądze!
Miałem nadzieję, że tak pan zdecyduje. A tak przy okazji, moja córka idzie na praktyki do prawdziwego hydraulika. Żeby się nauczyła różnicy między wodą destylowaną a ściemą.